Już jutro, 27 marca, radni Zgierza spotkają się na 14. sesji Rady Miasta. Na stole będą ważne tematy dotyczące finansów miasta, remontów ulic i komunikacji miejskiej.
Czyli te 13,5 miliona złotych obligacji, które były zapisane i o którym była bardzo długa dyskusja, mają zniknąć. Czy znikną w całości, czy pozostanie około 2,5 miliona złotych z zabezpieczeniem na pokrycie tego dzisiejszej decyzji, czyli jakby zabezpieczenie środków na podatek VAT od dofinansowania, który ten VAT zostanie zrefinansowany, ale dopiero właśnie zrefinansowany, więc wcześniej musimy mieć na niego pokrycie. Możliwe, że jakaś część tych obligacji będzie zapisana z powrotem.
Radni będą decydować także o przyszłości remontów ulic Drewnowskiej, Sienkiewicza, Rembielińskiego oraz modernizacji kamienic przy Dąbrowskiego. Pojawi się również temat wdrożenia nowego systemu za niemal 1 000 000 złotych.
Dzięki temu w aplikacjach i na przystankach będziemy mogli na bieżąco śledzić ruch pojazdów, będziemy mogli zobaczyć ich status, czy jest jakaś awaria, czy za długo stoją.
Początek obrad o 9:30.